A dziś naprawdę ważne słowo. Really. Really? No właśnie, Amerykanin wypowie to słowo coś w stylu really, really. Brytyjczyk bardzo podobnie, takie trochę zawinięte w pewnym momencie. Really? Wiesz, Brytyjczycy mówią wyżej. Tak mi się z Harry'ego Pottera kojarzy. Harry, it's a really nice idea. Ale przejdźmy do konkretów. Co to słowo znaczy, po co go używać i czy warto w ogóle znać to słowo? Pewnie znasz to słowo, tak? Na pewno kojarzysz. Really to jest dość popularne słowo, ale dziś pokażę Ci trochę inne spojrzenie, tak żeby dać Ci więcej możliwości z tym słowem. I pierwsza rzecz, czy really to jest to samo co real? Real and really? Jakby gdzieś tu mają ten sam człon, więc chyba to są te same słowa. Otóż nie, gdyż real, real, something real, to jest po prostu przymiotnik, coś realnego, coś prawdziwego, a to really to będzie przysłówek. Więc tak najprościej można by powiedzieć, że to jest coś prawdziwego, real, a to jest takie naprawdę, ale też naprawdę, bo może to też być pytanie, za chwilę do tego dojdziemy. Zatem to nie jest to samo, to się nie równa i przechodzimy za chwilę do przykładów. Dodatkowo można by sobie wbić do głowy, że to really to bardzo często jest takie wzmocnienie. Tak, to jest wzmocnienie. Trochę tak jak very. Pamiętacie? Very, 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 very. Było kiedyś takie przemówienie o very. Więc really będzie takim wzmocnieniem, zarówno wzmocnieniem w pytaniu, jak i wzmocnieniem w opowiadaniu o czymś. Bo właśnie w pytaniu, tak jak się zdziwimy, to możemy powiedzieć really? Ktoś nam coś mówi takiego nieoczywistego. Mike proposed to Anna. Really? Naprawdę? Jesteśmy zdziwieni. Widzisz, to jest trochę wzmocnione zdziwienie. Really? Really? Did he? Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, może to być właściwie tak zastępujące trochę very, bo można powiedzieć it was very nice, it was really nice. I to będzie super. Te dwa jakby zdania będą synonimami. It was really cool. Albo na przykład widzimy kogoś bardzo wysokiego, very tall. We can say, oh, he's really tall. He's really tall. On jest naprawdę wysoki. On jest bardzo wysoki, on jest naprawdę wysoki. Widzisz, u nas to działa dokładnie tak samo. Ale możemy też powiedzieć not really. Not really. Ja to mówię w taki sposób. Not. Oczywiście, jeżeli powiesz not, będzie super. Nawet być może jakiś native speaker tak to wypowie. Not really, not really. Czyli nie naprawdę? Nie naprawdę? Takiego czegoś użyjemy w sytuacji, gdy chcemy powiedzieć niezupełnie. Tak, to jest bardzo dobre tłumaczenie tego niezupełnie. Gdy na przykład ktoś się nas o coś pyta. Oh, so you've bought this car. Kupiłeś ten samochód? You can answer, not really. I just rent it. Czyli po prostu to wynajmuję. Oh, so he's your best friend. Not really. We have a small fight. Możemy tego really używać też w sytuacjach, gdy właśnie chcemy tak coś wzmocnić, jak już wcześniej mówiłem, do wielu innych możliwości zdaniowych. Dla przykładu, gdy chcemy podkreślić, że czymś się bardzo interesujemy, jedną z możliwości powiedzenia, że interesuję się czymś, jest powiedzenie I am into something, I am into something. A jeżeli chcesz to naprawdę mocno podkreślić, you can say I'm really into fishing, I'm really into playing chess. Widzisz? Takie ja naprawdę jestem jakby w tym czymś pochłonięty. Albo możemy podkreślić też, że coś nam się bardzo podobało, że to było coś naprawdę wielkiego. It was really something. It was really something. To naprawdę było coś znaczącego. The display was really something to behold. To naprawdę było coś takiego do podziwiania. Kurczę, u Was też jest tak gorąco? Na sam koniec jeszcze, po tym jak dorzucisz coś od siebie, dorzucisz? Will you? I really need it. Wspomnę Ci o błędach, które mogą tak naprawdę ze słowa really tworzyć nam coś innego. Takie błędy literówki, czasem gdzieś przeczytanie tego i tak, czy to jest really, czy ktoś się pomylił, czy to jest inne słowo. Może to być na przykład rely, rely, you see, it means polegać, czyli polegać. You can rely on me. Dosłownie tak jak u nas w języku polskim polegać, polegać na kimś. You can rely on somebody. And rally, rally, czyli jakiś rajd. Być może jak jesteś fanem gier komputerowych, ścigałek, to pewnie kojarzysz to słowo rally. So really, real, rely and rally. That's it for today. See ya!